Cóż za piękny dzień. Słonko świeci, Korona Chan dziesiątkuje, to nie może być zły. No tak, bo jakże inaczej. Bez żadnych większych problemów zrobiłem red buffa i wróciłem do bazy po ten zasrany przedmiot do dżungli, którego zapomniałem kupić. Następnie poszedłem bronić mida, który był już spuszowany w trzeciej minucie. Po ciężkiej walce ze swoją drużyną udało mi się zdobyć blue buffa i wyskoczyć z krzaków na nagiego surfera, jak przystało na prawdziwego zboczeńca. Oślizgła kałamarnica chciała nagrać ze mną hentaja, jednak ja zgrabnie uniknąłem jego wcale hojne prośby, po czym skacząc jak małpa okazałem mu swoją absolutną dominację. Później wyjebałem się jak debil. Znaczy taktycznie. Tak, to była taktyczna wyjebka. Po kolejnej trudnej walce o buffa ruszyłem do emocjonującej ucieczki przed oślizgłą kałamarnicą, co wyszła do mnie z nową, jeszcze bardziej zachęcającą ofertą odnośnie hentaja i aż sam musiałem siebie trzymać za ręce, by się nie zgodzić. W końcu jednak się zgodziłem i wiedzcie, że nie jestem z tego powodu dumny. Przynajmniej hajs się zgadza. Pierwszy kill tak mnie rozochocił, że aż skoczyłem do walki z kimś, kogo w teorii powinienem zabijać, a kto w praktyce nieomal zabił mnie. Kolejna taktyczna wyjebka. I kolejny kill na moim koncie. Powoli się rozkręcam. Niestety, gdy ja się tutaj powoli rozkręcałem, moja drużyna skończyła grę. No cóż, tak czasem bywa.